Znalazłam w domu przeterminowane tabletki i postanowiłam pokazać Wam, jak wygląda lek, który już zaczął się psuć, ponieważ takich leków absolutnie nie wolno brać ani podawać swoim dzieciom.
Jeżeli na Waszych tabletkach czy kapsułkach pojawią się plamy, zaczną one się kruszyć albo mają dziwny chemiczny zapach, zmieniają kolor, to wtedy jest to wyraźna oznaka tego, że nie wolno ich już spożywać.
Syropów i zawiesin nie stosujemy wtedy, kiedy ich smak staje się bardzo kwaśny, pojawiają się w nich grudki, rozwarstwienia albo zmętnienie. Roztwory w ampułkach i fiolkach wyrzucamy wtedy, kiedy robią się mętne, zmieniają kolor albo pojawia się w nich osad. Zepsute czopki najczęściej mają zjełczały, bardzo nieprzyjemny zapach, pojawiają się na nich plamy tłuszczu albo wyglądają jak lekko rozpuszczone. Jeżeli chodzi o krople do oczu czy nosa, tutaj e, roztwory powinny być przezroczyste i jeżeli jakkolwiek zmieniają swój kolor czy stają się mętne, również je wyrzucamy, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli chodzi o krople do oczu i nosa, koniecznie pilnujemy daty od otwarcia. Niektóre krople są siedem dni ważne, inne są trzydzieści i zwracajcie na to uwagę i na każdym opakowaniu piszcie po prostu datę otwarcia kropli. A zepsuty maść i krem? Maści i kremy się rozwarstwiają i mają taki nieprzyjemny, zjełczały zapach. Zepsuty lek może nie tylko nie leczyć, ale również szkodzić, więc pamiętajcie o tym, żeby kontrolować stan Waszych leków. A Wy jak często kontrolujecie swoją apteczkę i co najdziwniejszego w niej znaleźliście? Jestem bardzo ciekawa, podzielcie się w komentarzu, jaki najstarszy lek udało Wam się znaleźć. W aptekach często pacjenci oddają leki po na przykład babci, dziadku i powiem Wam, że tam takie smaczki czasami znajdujemy, że to jest głowa mała, leki z osiemdziesiątego roku na przykład, a ludzie trzymają je nadal w domach. To jest naprawdę niepojęte.